Robert Lewandowski zarabia dwadzieścia dwa miliony euro rocznie za występy w Bayernie Monachium. Dzisiaj podzielę się z Tobą, w co inwestuje swoje pieniądze Robert Lewandowski. Nieruchomości na wynajem, inwestycje w biznesy, a może giełda? Na zgromadzenie miliona złotych potrzebuje zatem trzech dni. Robert Lewandowski wydał pewnie do dziesięciu do piętnastu milionów złotych na kilka samochodów o wartości około miliona złotych każdy. Playway, który jest uważany za fundusz inwestycyjny w polskiej branży gier,
Wiem, że nie można się wstydzić tego, że ma się pieniądze albo że się zarabia. Ja teraz się tego nie wstydzę, bo
przychodzi piłkarz do fryzjera i mówi: gol! Robert Lewandowski nie jest typem sportowca z okładek magazynów, który wydaje pieniądze na wystawne życie. Jest świadomy tego, że kariera sportowca kończy się w pewnym momencie. Robert Lewandowski zarabia dwadzieścia dwa miliony euro rocznie za występy w Bayernie Monachium. Razem z wpływami z reklam jego roczne zarobki mogą sięgać trzydziestu milionów euro rocznie, czyli stu trzydziestu pięciu milionów złotych rocznie. Daje to około trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych dziennie. Na zgromadzenie miliona złotych potrzebuje zatem trzech dni. Według Wprost majątek Lewandowskiego i jego żony Anny przekroczył pięćset milionów złotych, co daje im osiemdziesiąte miejsce w rankingu stu najbogatszych Polaków za dwa tysiące dwudziesty rok. Ale chyba nie myślisz, że Robert Lewandowski trzyma pieniądze na koncie bankowym. Jak wiele osób z pierwszych stron gazet, Robert Lewandowski wydaje oczywiście na luksusowe życie, ale nie jest to coś, na co łatwo wydasz pięćset milionów złotych. Robert Lewandowski wydał pewnie do dziesięciu do piętnastu milionów złotych na kilka samochodów o wartości około miliona złotych każdy. Kilka domów to pewnie kolejne około sto milionów złotych. Sportowcy mają swoje najbardziej produktywne lata życia do około wieku trzydziestu pięciu lat. Podczas szczytu swojej kariery często przyzwyczajają się do życia na odpowiednio wysokim poziomie, a to kosztuje. Dlatego szczególnie dla nich jest ważne, żeby zabezpieczyć swoją przyszłość, gdy już nie będą zarabiać milionów na występach sportowych czy z kontraktów reklamowych. Na pewno słyszałeś lub słyszałaś o Mike'u Tysonie, który mimo osiągnięcia poziomu mistrzowskiego w boksie w pewnym momencie ogłosił, że nie ma w ogóle pieniędzy. Obecni sportowcy mają swoich menadżerów, którzy pomagają im w zarządzaniu zarobionymi pieniędzmi, aby zabezpieczyć ich przyszłość po zakończeniu sportowej kariery. Dzisiaj podzielę się z Tobą, w co inwestuje swoje pieniądze Robert Lewandowski. Nieruchomości na wynajem, inwestycje w biznesy, a może giełda? Inwestowanie w nieruchomości na wynajem jest mało skalowalne, obsługa przez zewnętrzne firmy jest kosztowna. Zajrzyjmy więc, w co konkretnie ulokowane są środki Roberta Lewandowskiego.
Robert Lewandowski ma bardzo rozsądne podejście do pieniędzy, które mam nadzieję, że będzie coraz bardziej popularne w Polsce.
Lubisz rozmawiać o pieniądzach?
Nie mam z tym problemu.
Dlaczego? W Polsce to jest temat tabu zazwyczaj.
Parę lat temu też tak myślałem, ale teraz um, po jakimś czasie wiem, że nie można się wstydzić tego, że ma się pieniądze albo że się zarabia. A teraz się tego nie wstydzę, bo wiem, ile pracy ciężkiej w to włożyłem, ile musiałem um, się nacharować, żeby, żeby te pieniądze mieć, ale z drugiej strony też pamiętam, że trzeba je doceniać i też właśnie tak robię.
W przeszłości tym właśnie różniła się mentalność Polaka od Amerykanina. Amerykanie są dumni z tego, że zarobili majątek i są w stanie go pomnażać dzięki inwestowaniu. Nie można się wstydzić tego, że ma się pieniądze. Jeśli uważasz, że pieniądze są złe, to myślisz, że zarabianie oraz ich pomnażanie będzie Ci łatwo przychodzić? Aby pozostać bogatym, musisz posiadać aktywa, akcje firm czy nieruchomości na wynajem. I one mogą pomnażać Twój majątek. Zapomniałem się przedstawić. Kilka słów o mnie. Od kilku lat prowadzę bloga o inwestowaniu oraz kanał YouTube w języku angielskim. Zauważyłem jednak, że na polskim YouTube brakuje osoby, która rozumie spółki wzrostowe, zarówno polskie, jak i zagraniczne. A niestety jest dużo guru inwestowania, którzy często nie zarabiają na inwestowaniu, tylko na sprzedażu strachu i w konsekwencji sprzedaży swoich książek. Ja staram się być transparentny i moi widzowie byli świadkami tego, jak zarobiłem z inwestowania na giełdzie ponad dwieście tysięcy złotych w dwa tysiące dziewiętnastym roku oraz ponad pół miliona złotych w dwa tysiące dwudziestym, bijąc przy tym indeksy giełdowe. Oczywiście nie znaczy to, że kolejne lata będą równie dobre dla mojego portfela inwestycyjnego, ale pokazuje to, że inwestowanie w spółki wzrostowe wspierane przez analizę biznesu może być drogą do budowania majątku. Chcę tutaj zachęcać Polaków do oszczędzania i inwestowania. Wierzę w to, że za kilkanaście lat Polska może być krajem, do którego będą chcieli emigrować ludzie innych narodowości. Ale do tego konieczna jest edukacja finansowa i budowanie nawyków oszczędzania i inwestowania. Jeśli więc chcesz obserwować moją drogę i analizę, którymi się z Tobą dzielę, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowym filmie. W tym filmie przedstawiam swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. Zacznijmy od rynku akcji. Robert Lewandowski nawiązał współpracę z dwiema spółkami notowanymi na polskiej giełdzie. Pierwsza to Movie Games, która jest producentem i wydawcą gier komputerowych. Umowa Movie Games z Lewandowskim przewiduje tworzenie gier sportowych. Lewandowski będzie wspierał przedsięwzięcie finansowo, ale też wizerunkowo, co ma być może nawet większe znaczenie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku firma Movie Games poinformowała o założeniu spółki Goat Games, w której Robert Lewandowski posiada dwadzieścia sześć procent udziałów. Spółka pracuje nad pięcioma grami o tematyce sportowej, między innymi Championship Simulator, Referee Simulator i Football Agent Simulator. Jak twierdzi Robert Lewandowski, współpraca z Movie Games pozwala na pokazanie piłki nożnej od kuchni.
Movie Games nie jest jedyną spółką z branży gier, z którą współpracuje Robert Lewandowski. Playway, który jest uważany za fundusz inwestycyjny w polskiej branży gier i ma udziały w kilkudziesięciu spółkach tworzących gry, poinformował pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku o założeniu spółki R L dziewięć Sport Games. Robert Lewandowski objął dwadzieścia procent akcji spółki i ma wspierać zespół projektowy w trakcie rozwoju gry Football Coach The Game. Football Coach The Game ma być symulatorem trenera piłkarskiego. Gra początkowo będzie działała na komputerach i urządzeniach mobilnych. W komunikacie prasowym zapowiedziano jej premierę na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jeśli podoba Ci się to omówienie biznesowo-inwestycyjnej części działalności Roberta Lewandowskiego, kliknij łapkę w górę, co zmobilizuje mnie do omówienia innych ludzi sukcesu. Więc na co czekasz? Ten przycisk sam się nie kliknie. Robert Lewandowski zainwestował swoje pieniądze również w branżę zielonej energii. Kapitan polskiej reprezentacji ujawnił pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego, że posiada udziały w spółce Hymon, która zajmuje się montażem instalacji fotowoltaicznych. Odnawialne źródła energii to branża, która ma przed sobą duży potencjał wzrostu. Udział odnawialnych źródeł energii w konsumpcji energii będzie rósł w kolejnych latach. Firma Hymon zwiększyła sprzedaż o prawie trzysta procent w dwa tysiące dwudziestym roku w porównaniu z rokiem poprzednim. Spółka Hymon zamierza w przyszłości zadebiutować na giełdzie. Cezary Kucharski był menadżerem Roberta Lewandowskiego. Dzięki tej współpracy Robert Lewandowski został wspólnikiem polskiego funduszu Venture Capital, Protos V C. Fundusz zajmuje się inwestycjami w internetowe startupy we wczesnym etapie ich rozwoju. Musisz wiedzieć, że inwestowanie w startupy powinno wiązać się z dużą dywersyfikacją, bo tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent startupów nie będzie sukcesami. Te, które osiągną sukces, mają zapewnić dwudziestokrotną czy pięćdziesięciokrotną stopę zwrotu i w ten sposób również pokryć straty z tych mniej udanych inwestycji. Przykłady inwestycji tego funduszu to internetowa platforma handlowa ze zdrową żywnością Lokalny Rolnik, platforma salonów ślubnych Twoja Suknia. Ta część portfela inwestycyjnego Roberta Lewandowskiego jest znacznie szersza. Nazwisko Lewego pojawiło się przy rundzie finansowania aplikacji pomagającej sprzedawać używane ubrania online Less Up. Robert Lewandowski zainwestował też w aplikację związaną ze sztuczną inteligencją. Spółka Samurai Labs z pomocą sztucznej inteligencji wykrywa i zapobiega przemocy w internecie. Robert Lewandowski jest zwolennikiem dywersyfikacji w inwestycjach. Branża rolna to kolejna, na którą ekspozycję ma polski piłkarz. Jest on współwłaścicielem firmy BioLeader.
Firma produkuje biopreparaty używane przez rolników. Robert Lewandowski lubi inwestycje w branże, które mają realny wpływ na codzienne życie ludzi. Firma BioLeader wprowadza na rynek biopreparaty oparte o mikroorganizmy, bakterie i grzyby. Mają one stymulować wzrost roślin czy wpływać na ich odporność oraz poprawiać równowagę mikrobiologiczną gleby. Jest i miejsce na nieruchomości w portfelu Roberta Lewandowskiego. Pierwsza kategoria to nieruchomości, które nie służą generowaniu gotówki. Robert Kiyosaki definiuje takie nieruchomości jako pasywa, bo wyciągają pieniądze z Twojej kieszeni zamiast je generować. Generalnie, jeśli dopiero zaczynasz z inwestowaniem, to ta książka może być dla Ciebie punktem zwrotnym w zrozumieniu tego, że to pieniądze mogą pracować na Ciebie. Zamieściłem linki do kupna tej książki na Amazonie w opisie do tego filmu. Ale wróćmy do polskiego piłkarza Bayernu. Do takich nieruchomości, które nie służą zarabianiu, należy jego willa w stolicy Bawarii. Dom był kupiony kilka lat temu za dziesięć milionów euro, czyli około czterdzieści pięć milionów złotych. Kolejna nieruchomość to apartament w wieżowcu Złota czterdzieści cztery w Warszawie. Apartament, i w tym przypadku jest to uzasadniona nazwa, kosztował około trzydzieści pięć milionów złotych i był kupiony w roku dwa tysiące szesnastym. W wieżowcu Robert Lewandowski ma dostęp do dwudziestopięciometrowego basenu, siłowni, gabinetów masażu, prywatnego kina czy symulatora golfa. Z okien może również podziwiać widoki na polską stolicę. Trzecia nieruchomość, którą zamieszkuje Robert Lewandowski i jego żona Ania, to dom na Warmii, który jest położony na dużej działce z prywatną plażą i dostępem do jeziora Jełmuń. Dom służy głównie wypoczynkowi podczas wakacji w Polsce. Możemy oszacować, że te trzy nieruchomości mieszkalne są warte obecnie ponad sto milionów złotych. Kolejna grupa nieruchomości to nieruchomości inwestycyjne. Robert Lewandowski posiada udziały w spółce deweloperskiej L S Investments. Spółka realizowała inwestycje w Warszawie na Ochocie. Kolejna inwestycja jest zlokalizowana w Starych Babicach. Inna inwestycja na warszawskiej Ochocie to Klinika Medycyny Sportowej. Robert Lewandowski posiada również udziały w funduszu, który zajmuje się wynajmem i zarządzaniem nieruchomościami. R L Management. Inna grupa inwestycji w portfelu Polskiej Gwiazdy to restauracje. Robert Lewandowski wraz z Tadeuszem Müllerem, który jest synem Magdy Gessler, otworzy restaurację w Browarach Warszawskich. Ma to być miejsce dla fanów sportu, gdzie można poczuć sportowego ducha walki. Otwarcie jest spodziewane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czego możemy się nauczyć od Roberta Lewandowskiego? Na pewno kapitan polskiej reprezentacji uczy nas, żeby wydawać mniej niż zarabiamy. Kolejna lekcja to inwestowanie nadwyżek w akcje spółek czy nieruchomości. I tak jak mówiłem w tym filmie, majątek służy do realizowania swojej wizji świata. Robert Lewandowski chciałby w przyszłości otworzyć szkółkę piłkarską w Polsce. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie pieniądze, które obecnie zarabia i inwestuje.
Więc następnym razem, gdy przyłapiesz się na tym, że narzekasz na to, że świat czy kraj, w którym mieszkasz, nie jest taki, jakbyś chciał, zrób pierwszy krok, aby to zmienić. Narzekanie niczego nie zmienia, a działanie owszem. Specjalnie dla Ciebie przygotowałem raport, w którym omawiam piętnaście spółek z branży sprzedaży online, który mam na swojej liście obserwacyjnej. Cztery spośród tych spółek posiadam w swoim portfelu inwestycyjnym. Pobierając ten e-book, dodatkowo zostaniesz zapisany lub zostaniesz zapisana do newslettera i będę Cię powiadamiał o nowych filmach na tym kanale YouTube, więc masz kolejny powód do pobrania tego raportu. Link to inwestowanie dwa zero kropka p l ukośnik piętnaście. Link jest również w opisie do tego filmu. W tym filmie przedstawiam swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Zawsze wykonaj odpowiednie analizy, zanim zainwestujesz w jakiekolwiek aktywa. A jeśli to wideo dało Ci wartość i poszerzyło Twoje zrozumienie tematu, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia od YouTube o nowym filmie na tym kanale. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!